Jak wykorzystać życiowe, kurwa, zdarzenia, żeby się napędzać, kurwa, i się nie zatrzymywać? Sytuacja, kurwa, sprzed kilku dni. Wychodzę z siłowni, za mną wychodzi gościu, przytrzymałem mu drzwi. Ja podchodzę do roweru, a chłop się wpierdala do nowiutkiego Lamborghini Revuelto, kurwa. Plus minus dwie banie kosztuje taki samochód. I patrzę na to i po pierwsze, szacun, poczułem szacunek, że się kurwa da, a po drugie, zadałem sobie pytanie, dlaczego to kurwa nie jestem ja? I teraz masz dwie opcje. Albo jak większość, oplujesz go jadem, e, pewnie ukradł, e, kurwa, taki to, e, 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 kurwa zajebał, chuj wie to złodziej, kurwa oszust, albo jakiś inny tam, kurwa, frajer. Albo wykorzystujesz ten pęd, ten wkurw, tą moc, tą energię, kurwa, którą zebrałeś z takiej sytuacji i ciśniesz, napierdalasz, kurwa. I się, kurwa, nie zatrzymujesz. Dlatego zapierdalać, zakaz ziewania, to się, kurwa, nie zmienia. Do roboty, kurwa. Już.